Tą tradycję rozpoczęliśmy kilkanaście lat temu i myślę, że chcemy ją dalej kontynuować. Tradycję podziękowań dla tych wszystkich, którzy są z nami, którzy nam pomagają i którym my też, którzy my z nimi współpracujemy i oni z nami. Chcemy tym koncertem podziękować zarówno instytucjom, jak i osobom prywatnym. Tym, którzy przekazują w formie sponsoringu czy pieniędzy za reklamę finanse na naszą działalność, jak również tym, którzy z nami współpracują, osobom fizycznym, choćby poprzez ofiarowanie dla Muzeum Miejskiego swoich zbiorów prywatnych, czy jakąkolwiek inną pomoc w tej naszej działalności. Żeby nie przedłużać, ponieważ Państwo przyszliście na koncert, może to nasze tradycyjne podziękowanie w formie tych dyplomów rozpoczniemy teraz i tak jak już od ubiegłego roku mamy trzy kategorie, którym chcemy podziękować. Zakład Karny w Wadowicach. Jest pan dyrektor, bardzo proszę pana Marka Wronę.
dwunastego lutego Wadowickie Centrum Kultury już po raz trzynasty przyznało tytuły Dobrodzieja Kultury. Tytuł Patrona Kultury odebrał Zakład Karny w Wadowicach, Komenda Powiatowa Policji i Państwowa Straż Pożarna w Wadowicach. Tytuły Przyjaciela Kultury otrzymało siedemnaście instytucji lub firm.
W organizacji powoli zmierzamy do końca i przyznajemy dobrodzieja kultury. Jest kilka takich firm, które zaangażowane są w pomoc i wsparcie i w nasze działania od szesnastu lat.
Tytułami Dobrodzieja Kultury uhonorowano następujące firmy: Maspex Wadowice, Zakłady Przemysłu Cukierniczego Skawa Wadowice, Cukiernia, Wado- Cukiernia Wadowice, Restauracja i Bar Ogrodowa oraz T M T Wadowice.
Zapraszam na specjalny koncert specjalnie dla Państwa na Dobrodzieje dwa tysiące piętnaście. Dziękuję bardzo.
Uroczystą galę uświetnił występ aktora Pawła Machalicy oraz jego zespołu w składzie: Michał Walczak, gitara akustyczna, Krzysztof Niedźwiecki, również gitara akustyczna i Adam Machalica, harmonijka ustna.
Siądź z tamtym mężczyzną twarzą w twarz, kiedy mnie już nie będzie. Spalcie w kominie moje buty i płaszcz. Zróbcie sobie miejsce, a mnie wspominaj czule, uśmiechem, słowem, gestem, dopóki jest, dopóki jestem. A mnie wspominaj czule, uśmiechem, słowem, gestem, dopóki jest, jestem. Dziel z tamtym mężczyzną chleb na pół, kiedy mnie już nie będzie. Kupcie firanki, jakąś lampę i stół. Zróbcie sobie miejsce, a mnie wspominaj wdzięcznie, uśmiechem, słowem, gestem, dopóki jest, dopóki jest. A mnie wspominaj wdzięcznie, uśmiechem, słowem, gestem, dopóki jestem.